No to zawsze to będzie inna rozmowa, jak powiem innym, że z prezydentem coś uzgodniłem i że chciałbym to zrobić, a będzie to miało znaczenie międzynarodowe, no to dlaczego tego nie robić? Ja tak naprawdę pracuję tak czy inaczej w Niemczech. Tutaj też Polacy poszukują pracy. Wokół siebie mam około 10 tysięcy Polaków. I ja tutaj zbieram podpisy na prezydenta Polski, także i nawet powiem szczerze, że jest w pewien sposób łatwiej, jak w Wałczu, bo pan Żebrowski ogólnie nie podejmuje tematu, bo to jest beznadzieja, a teraz się okazuje, że na Trzaskowskiego zbierał w mieście. No to tutaj z jednej strony się mówi, że on jest antypolityczny czy apolityczny, a jednak w kierunku polityki z PO idzie, bo poseł Suski go wspierał, nie? Także to jest po prostu też zakłamanie w pewien sposób. Ja chcę rozmawiać na temat działalności gospodarczej, a nie na sprawy polityczne. To są drugorzędne dla mnie, dlatego że ja jestem kandydatem bezpartyjnym na prezydenta. Sam się finansuję i sam zarabiam i sam po prostu wszystko organizuję. Nie muszę kraść z podatków.
No, przekazałam prezydentowi pana prośbę, no nic więcej nie mogę zrobić.
Rozumiem. Proszę panią, ze mną jest kontakt bardzo prosty, bo u mnie jak pani wpisze w Google Artur Głowacki, prezydentem Polski, to mogę się założyć o dużą kwotę, że nie wyskoczy pan Andrzej Duda.
Mhm.
Przede wszystkim wyskoczy setki moich zdjęć i filmów, które kręciłem w Warszawie. Reklamowałem też Piłę, bo w Pile studiowałem w Wyższej Szkole Oficerskiej. Jestem oficerem cały czas, czyli pracownikiem państwowym, że tak powiem, bo oficer jak składa przysięgę oficerską, to jest jednocześnie funkcjonariuszem państwowym do końca życia. Natomiast wiążę te sprawy reklamy z Chodzieżą, bo tam kończyłem technikum ceramiczne, no i przede wszystkim z Wałczem, bo tam się urodziłem. A Wałcz i Piła są miastami tak bliskimi i tak powiązanymi, że